A dzisiaj, dzień dobry, dzisiaj moim i Państwa gościem jest Grzegorz Łapanowski, kucharz, dziennikarz kulinarny. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry.
Co się stanie, jeżeli w ten długi weekend zabierzemy Polakom grilla?
No, myślę, że może się to skończyć jakimś buntem i nie powinniśmy tego robić.
Nie powinniśmy tego robić, no ale powinniśmy chyba myśleć o tym, co kładziemy na grilla, jak to robimy, co kupujemy i co jemy.
Na pewno i wydaje mi się, że grill jest pięknym pretekstem do tego, żeby o tym mówić, bo może się on wydawać takim prozaicznym urządzeniem i kojarzyć z kiełbaską i gotowym, zamarynowanym mięsem na tacce, ale wcale nie musi, bo sama kiełbasa może być dziełem sztuki.
Tego nie kupujemy gotowego.
Zresztą mięso też, jeśli kupimy je naprawdę dobre i sama idea grillowania jest bardzo ciekawa, bo gdybyśmy pojechali do Japonii, do Chin, do Kazachstanu, do Ameryki Południowej, do Hiszpanii, to w każdym z tych krajów, do Maroka, do Grecji, w każdym z tych krajów znaleźlibyśmy jakiś rodzaj grillowania i w ogóle pracy z ogniem. I to, co my znamy jako grill, jest właściwie, można powiedzieć, wierzchołkiem góry lodowej całego wielkiego zagadnienia, które jest ciekawe. Spuentuję to może jeszcze tylko ekspresem jedną rzeczą, że teoria mówi, żeby dzielić grillowanie na dwa sposoby. Na grillowanie bezpośrednie, czyli wysoka temperatura, ostro z jednej i z drugiej, albo nisko temperatura i długo i wolno. Więc myśląc o tym, co grillujemy, warto jest dobierać odpowiednią technikę. My w większości grillujemy rzeczy delikatne i szybko nadające się do jedzenia, więc jakby stosujemy tą technikę bezpośrednią, czyli wysoka temperatura i krótko.
O tym, co grillować, jak grillować, jak to robić dobrze, rozmawiamy cały czas w RMF24.pl oraz w Interii.pl. No dobrze, wiemy już, że grilla to się pewnie nie da uniknąć. Jak go robić dobrze, jak go robić przede wszystkim zdrowo, bo to jest chyba głównie kwestia tego, co na niego kładziemy.
No pewnie, zawsze produkt ma kluczowe znaczenie i myślę sobie, że jakbyśmy mieli obok dietetyka, to by powiedział, no tak, ale przecież ten tłuszcz skapuje i ma ta karmelizacja i to przypalenie.
Nie wygląda to dobrze, jak tak się o tym <laughs> wygląda to przede wszystkim pysznie, ale z punktu widzenia dietetycznego może być problematyczne.
No właśnie, więc ja myślę, że warto jest zawsze obok tego dietetyka posadzić kucharza, który powie, dobrze, to pójdźmy na kompromis w takim razie. Jeśli obok będzie dobra sałatka, dobre pieczywo, naturalny, prawdziwy sos i też trochę tego grillowanego mięsa albo ryby, to myślę, że ten kompromis jest okej. Więc chyba warto z tej perspektywy patrzeć na grilla jako z jednej strony faktycznie sposób na rozrywkę i miłe spędzenie czasu, ale też pamiętać o tym, że no, gdybyśmy się mieli tylko żywić kiełbaskami spalonymi na grillu z gotowym sosem i przemysłowym pieczywem, to może nie jest to najlepszy wybór.
No i grill to chyba też takie nasze małe święto, może nie narodowe, ale może trochę osobiste, więc chyba warto się do niego dobrze przygotować.
No pewnie i w każdej kulturze grill właśnie taki był. Jak sobie zamkniemy oczy i wyobrazimy ten zapach ogniska, to ja myślę, że każdy pamięcią od razu przeniesie się w czasy swojego dzieciństwa, w czasy, kiedy miał wolne, kiedy wszyscy siedzieli dookoła ognia, śpiewali piosenki i dobrze spędzali czas.
Kojarzy się dobrze, ważne też, żeby dobrze nam służyło. Długi weekend, wakacje trwają, Dzieciaki jeżdżą na wakacje. Jak uchronić dzieciaki przed śmieciowym jedzeniem, które nas otacza, atakuje praktycznie z każdej strony, gdzie nie spojrzymy?
Myślę, że to jest olbrzymie wyzwanie i powiem szczerze, że jeśli chcę zadbać o to, co jem, to bardzo często biorę coś ze sobą z domu. Często to jest nawet kuchenka, patelnia, deska, nóż i parę misek. Wiem, że zajmuje to trochę miejsca, ale daje poczucie wygody i bezpieczeństwa. Pojemniki z pokrojonymi warzywami, orzechami, suszonymi owocami, czyli jestem i wodę też w szklanej butelce, którą sobie naleję prosto z kranu. W konfrontacji z tym, że żywność, bardzo ciekawie o tym mówią badania, że w Polsce mamy bardzo mało działań profilaktycznych, bardzo dużo reklamy i olbrzymi dostęp do wysoko przetworzonej żywności. Więc szczerze mówiąc, jesteśmy trochę na przegranej pozycji i tylko jakby to, co jesteśmy w stanie dać dziecku w domu w postaci naszej edukacji i samemu dobrego przykładu, jest właściwie jedną z nielicznych szans na to, żebyśmy uchronili nasze dzieciaki i siebie samych przed nie najlepszymi wyborami.
Powiedziałeś o wysoko przetworzonej żywności, to rzeczywiście jest ogromny problem. Polacy jedzą ogromne ilości wysoko przetworzonej żywności, nawet o tym nie wiedząc często, bo wchodzą do sklepu, biorą coś z półki, nie mają pojęcia, że jest to bardzo mocno przetworzona żywność. Dlaczego to jest takie groźne i jak tego uniknąć?
Był całkiem niedawno taki duży raport Najwyższej Izby Kontroli, który mówił o tym, że jemy bardzo dużo wysokiej przetworzonej żywności, a w niej dużą ilość substancji dodatkowych. Nie chcę teraz podawać konkretnych liczb, ale to idzie naprawdę w setki gramów rocznie, dodając jeszcze do tego pozostałości plastiku, które są w żywności. To jest olbrzymie wyzwanie. Teoria mówi tak, że to, co jest na rynku, jest bezpieczne, bo dopuszczone do obrotu. Pytanie jeszcze, jak funkcjonują nasze służby kontrolne. Natomiast kluczem jest to, że gdybyśmy my od czasu do czasu jedli wysoko przetworzoną żywność, od czasu do czasu parówkę, od czasu do czasu wędlinę, która nie do końca jest tym, czym chcielibyśmy, żeby była, czy od czasu do czasu słodycze, to nie byłoby problemu. Problem polega na tym, że niestety dzisiaj jakby ta powszechna dostępność i taniość wysoko przetworzonej żywności, czyli tej, która zawiera całą listę składników dodatkowych, ona stała się właściwie esencją naszej diety. I to powoduje, że 22 miliony Polaków, 64% mężczyzn i 56% kobiet, czyli znacznie ponad połowa, ma nie tylko podwyższoną masę ciała, ale także całą masę chorób żywieniowo zależnych. I dla części z nas to jest problem już dzisiaj, dla części z nas to będzie problem w perspektywie 5-10 lat. Jakby z perspektywy budżetu państwa to jest olbrzymie ryzyko, natomiast ja sobie myślę, że patrzę z naszej perspektywy smakoszy, którzy po prostu cenią wybitne jedzenie. Warto jest tego szukać. Zdaje się, że zaraz będziemy też o tym właśnie rozmawiali.
Zaraz będziemy o tym rozmawiali, ale na razie skończmy ten wątek, bo on jest bardzo istotny. Chciałem też zapytać o to, mówisz właśnie o tym, taniość tej żywności wysoko przetworzonej.
Mhm.
Problemem dla wielu osób może być to, że jednak żywność, która nie zawiera tych dodatków, jest bardzo droga. Kiedy pójdzie się na rynek na przykład, gdzie sprzedaje się lokalne produkty, zdarza się, że cena jest dla niektórych zaporowa. No, czy da się zjeść tanio, a zdrowo?
No to jest, myślę, że taki pretekst w ogóle do dużej debaty społecznej, bo bardzo często jakby mówimy o tym, że części społeczeństwa, co jest jakby zrozumiałe, nie stać jest na zdrową żywność i teraz oczywiście, że jakby ci zwolennicy zdrowej żywności powiedzą, no tak, ale jak pójdziesz na targ czy do sklepu, to możesz kupić fasolę, soczewice, pomidory, ziemniaki i one będą w przystępnej cenie. Jasne, tyle tylko, że trzeba pamiętać, że tym czynnikiem, który też wpływa na cenę, jest czas przygotowania posiłku. A wielu z nas dzisiaj nie kupuje surowca, tylko chciałoby, żeby ta żywność była od razu do jedzenia. Więc jakby jednym z wyzwań jest to, że umiejętność gotowania to jest coś, co większość z nas powinna mieć, a poza tym, żeby żywność była, żeby cokolwiek było jakościowe, samochód, telefon, mieszkanie, musi mieć swoją cenę. I niestety w przypadku żywności wygląda to tak samo. Jeśli chcemy mieć dobre rolnictwo, ziemię, która wytrzyma presję intensywnego rolnictwa, no to i chcemy też dbać o dobrostan zwierząt, czyli nie katować ich, żeby dawały nam mięso, tylko myślę, że na miarę XXI wieku oczywiście hodować je na większą skalę, ale jednak zachowując jakieś granice etyczne. To myślę, że ten aspekt finansowy, no jedzenie nie może być tanie. O, to jest coś, czego nikt nie chce usłyszeć, ale co każdy rolnik, który bardzo ciężko pracuje na to, żeby wyprodukować jedzenie, myślę, że przyzna, że jedzenie musi mieć swoją wartość.
O tym wartościowym jedzeniu cały czas rozmawiamy. Czy Polska, kiedy wsiądziemy do samochodu, na rower albo pójdziemy na piechotę, może nas kulinarnie zaskoczyć?
Oj, myślę, że może być pyszna i wybitna i ma bardzo wiele do zaoferowania. Myślę, że w perspektywie tej mody na wyjeżdżenie po całym świecie, latanie samolotami, które dotyczy części z naszego społeczeństwa, myślę, że taki powrót do tej lokalnej turystyki, która będzie też bardziej zrównoważona środowiskowo, to co powiedziałeś, jeżdżenie na rowerze, wiesz, powiem ci, że marzy mi się, mam 35 lat, żeby wsiąść na rower i objechać nasz kraj, bo on jest tego wart. Wspominałeś poza studią o Podlasiu. Myślę, że Podlasie, Warmia, Mazury, Pomorze, właściwie gdzie byś...
Rowerowo fenomenalny. W ogóle fenomenalny.
Tak, ale właściwie którego regionu Polski byśmy nie wybrali, to on ma w sobie coś pięknego. A przyznam szczerze, że sam chciałbym znać ten kraj o wiele, wiele bardziej. I spożywczo także ma wiele do zaoferowania, tylko że znowu musimy pamiętać o tym, że jeśli mamy oczekiwanie, że znajdziemy coś pięknego, to musimy być gotowi na to, żeby temu komuś, kto produkuje to coś pięknego, dać tyle, ile on potrzebuje, żeby to móc z godnością produkować.
Te piękne produkty to jest tak naprawdę element tożsamości kulturowej, tożsamości kulinarnej. Kuchnia to kultura. To się jakby można postawić znak równości między jednym a drugim.
To jest kultura, to jest dziedzictwo. To jest moim zdaniem taki też bardzo ciekawy wątek współcześnie, kiedy patriotyzm budzi tak wiele kontrowersji. Bardzo często kojarzy się z krótko ogolonym kimś, kto może niekoniecznie ma uśmiech na twarzy i od razu się jakby antagonizujemy dookoła patriotyzmu. A gdybyśmy myśleli o patriotyzmie w takiej formie właśnie, wybieram to, co jest od nas, od mojego sąsiada, z naszego kraju i jestem w stanie inwestować w to. I też co ciekawe, widzisz, mówisz o tym, że jakby jedzenia i kultura jakby to jest pewnego rodzaju znak równości. Warto pamiętać o tym, że kultura się dynamicznie rozwija i zmienia i podobnie jest z jedzeniem. Że kraje, które właściwie osiągnęły największy kulinarny sukces na międzynarodowej arenie, były gotowe na to, że z jednej strony podchodziły z szacunkiem do swojej tradycji, historii, spuścizny tak zwanej, ale z drugiej strony były otwarte na zmianę, na innowacje i potrafiły też jakby dostosować jedzenie do tego charakteru współczesności.
Jeżeli chcemy spróbować czegoś ciekawego, czegoś fajnego, czegoś niespodziewanego, czegoś, o czym może słyszeliśmy, ale nie wiem jak wygląda, nie wiem jak smakuje, wiemy mniej więcej gdzie je dostać. Jak tego czegoś szukać? To znaczy, gdzie nie pojedziemy, tam jest cała masa miejsc, w których możemy coś zjeść. Cała masa szyldów, gdzie jest napisane prawdziwe to, prawdziwe tamto, jedyne i niepowtarzalne. Jak z tego gąszczu wybrać coś, co naprawdę będzie takie, jakie być powinno? Da się to w ogóle zrobić, czy trzeba po prostu próbować i szukać szczęścia?
To jest wielkie wyzwanie i całą masę wspomnień mam, kiedy zadajesz to pytanie, bo faktycznie jadąc gdzieś, czy to będzie Hiszpania, czy to będzie Portugalia, czy to będzie Zakopane, czy to nawet będzie Warszawa.
No właśnie, załóżmy, że jest to Polska, że jest to Zakopane, Warszawa, Białystok, Poznań, Kraków.
Mhm. Kraków.
Jedno z tych miast.
No tak. I teraz wyobraź sobie, że wychodzisz na płytę rynku i chciałbyś coś zjeść i człowiek jest zagubiony, no bo skąd, na jakich podstawach masz ocenić, że ta restauracja jest droga? I powiem ci szczerze, że fundamentem moim zdaniem jest to, żeby naprawdę się do tego przygotować, bo bardzo łatwo i miałem wielokrotnie takie przykłady w życiu, gdzie po prostu stwierdziłem, a dobra, pójdę gdziekolwiek i potem tego żałowałem. Więc jest na szczęście cała masa blogów, przewodników kulinarnych, rankingów. Oczywiście, że jakby też ich, powiedzmy, poziom obiektywności jest obiektywizmu jest różny, ale jednak jeśli spędzimy na tym chwilę i poszukamy, wiesz, jest Magda Grzebyk z Krytyki Kulinarnej, bijąca wszelkie rekordy popularności. Jest żółty przewodnik Gault&Millau, jest Have a Bite In, jest Restaurant Week, jest Facebook i Instagram.
Jest gdzie szukać po prostu tych informacji, tak?
Tak.
Wiarygodnych.
Wiesz, więc jeszcze podam ci tylko taki może przykład, który dla mnie jest ciekawy. Będąc w Japonii albo w Wietnamie, w Japonii miałem 95% skuteczność tego, że gdzie bym nie zjadł, było pyszne. W Wietnamie powiedzmy 80%. Natomiast jak już myślę o polskim rynku, albo na przykład nawet o włoskim, to jakby to prawdopodobieństwo tak zwanej muki, albo tego, że nie trafię, jest dużo, dużo większe. Więc no niestety jakby kulinaria też, powiedziałeś, postawiłeś znak równości pomiędzy kulinariami a kulturą. Tak, ale trzeba pamiętać o jeszcze jednym. Kulinaria to przede wszystkim biznes. Więc niestety i też biznes, który z całym szacunkiem do disco polo, trochę jest jak disco polo, gdzie po prostu jakby żarcie ma być smaczne, ma być go dużo, ma być go tanio, głośno i kolorowo. I bęk. I to jest coś, na czym najlepiej można zarobić, więc to idzie. Więc jeśli chcemy szukać czegoś, co jest wybitne, to czasami musimy być gotowi na to, że no, to nie będzie wcale taka łatwa droga, żeby tam dotrzeć.
A jeżeli, właśnie zejdźmy na drogę, jeżeli jedziemy przez Polskę, zdarza się to bardzo często, teraz wiele osób będzie jechało, wsiada do samochodów dzisiaj po południu i rusza w trasę. Przy trasach dziesiątki karczm, dziesiątki zajazdów.
Mhm.
Warto w ogóle zjeżdżać do takich miejsc? No bo alternatywą są fast foody, których no chyba nie zaliczamy do <laughs> wartościowego jedzenia.
To też jest wyzwanie, bo się okazuje, że wiesz, przy tych największych drogach to dzisiaj właściwie zmonopolizowany ten rynek został przez duże stacje benzynowe i faktycznie takie sieciowe.
Mówimy o autostradach przede wszystkim, tak? No ale jeśli już zjedziemy w drogi lokalne, mniejsze albo krajówki, tam już da się sporo znaleźć takich gospod.
No właśnie. Na szczęście tak. Pewnie trzeba znowu szukać. Ja na przykład znam takie miejsce Tleń, to się nazywa. Przystanek Tleń. Jadąc na wybrzeże, są też takie zajazdy Taurus, to jest duży producent wędlin na południu, który słynął właśnie z bardzo porządnej roboty. To niestety to jest trochę loteria. Pewnie trzeba znowu zrobić dokumentację, znać, wiedzieć i sprawdzić. Niestety gwarancji nie mamy nigdy. Tak jak znowu rozmawialiśmy na zapleczu, niestety jest tak, że jakby rynek wygląda w taki sposób w naszym kraju, że żywność w zakupie wcale nie jest taka tania, porównując do standardów unijnych. Nasze zarobki wcale nie są takie duże, więc generalnie mamy niskie zarobki, a dosyć drogi surowiec. W międzyczasie jest jeszcze gastronom, który musi to wyprodukować i na tym zarobić, a nie bardzo ma kadry, bo poziom edukacji gastronomicznej jest taki sobie.
Koszty cały czas rosną.
Dokładnie. I mało tego jeszcze, mamy konsumenta, który ma dosyć wysokie oczekiwania, więc ten smak musi być niezły. Więc najwygodniejszym, co może zrobić ten gastronom, to posiłkować się gotowcami, często gotowymi sosami albo bazami na przykład do zup, bo one mu wyrównają smak i zniwelują ryzyko.
To jest coś, o czym pewnie żaden gastronom ci otwartym tekstem nie powie, ani państwu, bo to nie jest czymś, czym się warto jest chwalić. Ale niestety jakby my jesteśmy jakby jako ludzie pracujący z jedzeniem w pewnego rodzaju klinczu pomiędzy oczekiwaniem konsumenta, cenami na rynku, cenami pracowników i tym, że jeszcze w międzyczasie sami chcielibyśmy zarobić.
Dlaczego nie ma takiego dania polskiego, które byłoby jak włoska pizza, jak jamon iberico?
Ha.
Kiedy jedziemy za granicę, kiedy słyszymy, no pierogi, pierogi słyszymy, tak?
Mhm.
No wiemy, że pierogi, oczywiście bardzo lubię pierogi osobiście, tak? Trudno ich nie lubić, kojarzą się super, ale one są i na Ukrainie, i w Rosji, w różnym, i w Azji. Generalnie pieróg to jest coś bardzo międzynarodowego. Dlaczego nie ma czegoś tak charakterystycznego, co by się jednoznacznie kojarzyło z Polską i co byłoby naszym towarem eksportowym, jeżeli chodzi o jedzenie?
A powiedz mi, czy bardzo dużo i ciężko pracujemy nad rozwojem polskiej kuchni według ciebie?
To zależy, gdzie spojrzysz. Są ludzie, którzy bardzo ciężko pracują, ale czy dobrze, czy ciężko pracujemy jako naród, tego nie wiem.
Mhm. Mhm. A podałeś dwa przykłady. Podałeś przykład pizzy i szynki Iberico.
Iberyjskiej, tak.
Z czego jest zrobiona szynka Iberico?
Z czarnej świni.
Mhm. Która je co?
Pata negra.
Czyli konkretna rasa świni, która ma konkretną dietę.
Zdaje się, że żołędzie.
Czy jest to produkt wybitny, surowiec?
Tak. Wybitny surowiec? Chyba nie. Czy jest?
No, a moim zdaniem jest niesamowity. W sensie takim, że jeżeli...
To znaczy nie, absolutnie, jeżeli chodzi o jakościowo, wybitny, tak? Jego proces produkcji jest interesujący, ale nie jest jakoś specjalnie skomplikowany.
Wybitny. No wiesz, bardziej lub mniej, natomiast jakby na pewno jest to... Dobrze, a teraz weźmy przykład pizzy. Klasyczna margarita z Neapolu.
Niezwykle prosta historia.
No tak, ale pomidory?
Pomidory muszą być doskonałe.
San Marzano. Mozzarella?
Wszystko musi być doskonałe.
Di Bufala Campania.
Bufala musi być doskonała.
Dokładnie. Mąka, semolina, tudzież 00.
Tipo 00 właśnie.
I więc i mało tego, bardzo konkretna oliwa i bardzo konkretna bazylia, więc każdy detal.
Tak, wszystko jest...
I teraz weźmy tego pieroga. Wiesz, jaki rodzaj mąki?
<laughs> 450? 480? Nie, chyba
No dobra, no, okej, dobra, niech będzie. Jaki twaróg?
półtłusty, powiedziałbym.
No, ale jakby skąd? Z jakiego mleka? Z jakiej krowy? Ziemniak.
Wszystko jest niedookreślone.
Jaka odmiana? Właśnie, czyli no właśnie nieobojętnie.
Obojętnie.
Właśnie chodzi o to, żeby ten smak był wybitny.
To znaczy, mówię o podejściu, tak.
Jeśli tworzymy wybitny samochód albo wybitny rower, to rama musi być z konkretnego materiału.
Unikatowy, tak?
Przerzutki muszą być z konkretnego materiału, musi być konkretny rodzaj paliwa. Wszystko musi być perfekcyjne i analogicznie jest z jedzeniem, więc jakby żeby nasza kuchnia mogła wejść na ten poziom absolutnej wybitności, to musimy pamiętać o tym, że atencję musimy dać temu rolnikowi, Tej ziemi, temu surowcowi, całemu procesowi produkcji do momentu dostarczenia surowca do kuchni, no a potem w kuchni musimy mieć wybitnego mistrza, który bardzo precyzyjnie wyniesie to na piedestał. Mało tego, musimy mieć instytucję kontrolną, która zagwarantuje, że to jest konkretnie ten pieróg stąd. Że to nie jest jakaś pizza, to jest pizza napolitańska, jest stowarzyszenie, oni wiedzą, że od 300 lat to się robi tak.
I to jest jedyny właściwy przepis, żeby tę pizzę przyrządzić, tak? Nie ma tam żadnego pójścia na skróty, nie ma tam żadnych innych... Nic nie można w tym po prostu zmienić.
Znaczy, to jest fundament. To jest jakiś fundament.
Fundament.
Oczywiście, że są tacy, którzy na tym fundamencie mogą eksperymentować, ale my się musimy umówić. Było coś takiego jak polska norma. Jak mówiliśmy, że jest coś takiego jak kiełbasa śląska, to my się musimy umówić, że kiełbasa śląska jest z prawdziwej świni, nie tej, co jest hodowana 4 miesiące, tylko 9 miesięcy, bo ta ma smak. Że ta kiełbasa, ona musi być zmielona, musi być zrobiona z takiego elementu i takiego elementu, musi być zmielona na takich i takich oczkach, nie może być 15 substancji dodatkowych, substancji aromatycznych, tralala i plazmy z krwi i 17 innych rzeczy. Więc jakby tu chodzi o to, że w żywności, żeby ona była dobra, to jak w każdej innej dziedzinie są pewne ściśle określone zasady, jest tak zwana zgodność ze sztuką. My niestety w pewnej mierze pozostawiliśmy rynek żywności na pastwę wolnego rynku i troszeczkę jakby mówię też z takiego prawno-instytucjonalnego punktu widzenia, ale też i kulturowego, bo godzimy się na to, oczekując niskiej ceny w sklepie. Więc jakby jeśli rynek nam zawsze dostarczy niskiej ceny, a prawo pójdzie na kompromis z biznesem.
Niska cena ma swoje koszty, prawda?
Niska cena ma swoje koszty.
Zmierzając do końca, chciałem zapytać jeszcze o ograniczanie mięsa. Wiele mówi się o tym, że ograniczanie mięsa byłoby dobre dla środowiska, dobre dla planety, ale wiele osób też nie wyobraża sobie tego, że mogło przestać mięso jeść.
Mhm. Mhm.
Nawet nie całkowicie, nie mówimy to o przechodzeniu na wegetarianizm albo na weganizm, ale na przykład na przyjęcie będę jadł mięso w jednym tygodniu, w drugim tego mięsa nie będę jadł, tak?
Mhm.
Dałoby się to zrobić, ale wiele osób sobie tego nie wyobraża. Jak działać, żeby rzeczywiście wprowadzić coś takiego do swojej diety? Taką ciekawostkę niecodzienną dla wielu osób przyzwyczajonych do trzydaniowego obiadu, do kotleta na drugi obiad, do rosołu na pierwsze danie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak. Zacznę jeszcze tylko, dlaczego to ma sens. Dzisiaj jemy trzykrotnie więcej mięsa, niż nam proponują dietetycy i lekarze, czyli zamiast między 15 a 25 kg na głowę w skali roku, jemy go około 75 kg. To ma nie tylko konsekwencje zdrowotne, czyli to, co powiedziałem, ponad 60%, prawie 60% Polaków, w zależności czy mówimy o kobietach czy mężczyznach, ma podwyższoną i to znacznie masę ciała. To samo dotyczy dzieci.
Więc okazuje się, że dietetycy mówią o tym, że mięso nie tylko negatywnie, duża konsumpcja i to często wysoko przetworzonego mięsa, negatywnie wpływa na naszą kondycję zdrowotną. Ale to jest tylko jeden element dyskusji, bo to samo powiedzą nam ludzie od zmian klimatycznych i presji środowiskowej i również tych, którzy będą mówili o suszy, bo produkcja mięsa i w ogóle produktów odzwierzęcych wymaga bardzo dużo nakładów energetycznych i surowców. Czyli okazuje się, że z perspektywy zdrowotnej i środowiskowej dobrze byłoby, gdybyśmy tego mięsa jedli wielokrotnie mniej. Niekoniecznie w ogóle, bo smakosz się obudzi i będzie żądał, że on jednak chce jeść. I dajmy temu smakoszowi.
Walory smakowe czasami trudno przecenić, jeśli chodzi o mięso, prawda? Więc nie mówmy o całkowitej rezygnacji, bo wiele osób sobie tego nie wyobraża.
Nie.
Mówmy o ograniczaniu.
No tak, ale właśnie i to bardzo fajnie o tym mówi taki raport Eat Lancet, który mówi o tym, że możemy ustawić dietę tak, żeby ona była dobra dla naszego zdrowia, dobra dla środowiska i jeszcze smaczna. Mówią o tym, że w tygodniu, gdybyśmy jedli między 300 a 500 gramów mięsa, no to jest, wiesz, 300, 500 gramów, weźmy tą większą ramy, to będą 3 porcje. 3 porcje w ciągu tygodnia. Tylko zobacz, że wtedy byłoby mnie stać na wybitny stek, dobry kawałek kurczaka i fajną świnkę, czy fajną kiełbasę. Pozostałe te rzeczy, niech to będą, i to jest przestrzeń też do odkrywania, masa roślinnych możliwości, fasole, soczewice, ciecierzyce, ryże, najróżniejsze warzywa. Tyle tylko, że oczywiście, żeby te warzywa były, żebyśmy my je polubili, no to wymaga od nas pewnego rodzaju otwarcia się też na nowe smaki, może też i pogrzebania w naszej historii i tradycji kulinarnej, bo wiesz, myśmy w Polsce ponad 200 dni w roku mieli post. Bo religia tak kazała. Co ciekawe, w Indiach, w Wietnamie i w Japonii religijna refleksja, która jest też częścią kultury, o której rozmawialiśmy, też mówiła, nie jedz mięsa codziennie, bo mięso to dar.
Kiedyś tak.
Mięso to jest święto. To jest właśnie święto slash świętość. Więc warto jest pamiętać o tym, że to, co dostajemy od rolników, tudzież od hodowców, to jest coś, co ma wielką wartość i coś, co się nie bierze znikąd. I też coś, co kształtuje nas jako ludzi, ale też i ma bezpośredni wpływ na środowisko.
Namawiamy więc do traktowania nie tylko mięsa, ale w ogóle jedzenia jako świętości i obchodzenia się z nim z należytym szacunkiem. Grzegorz Łapanowski, dziennikarz kulinarny, kucharz, był moim i Państwa gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję uprzejmie.